W audycji Istota Rzeczy witam serdecznie Państwa Piotr Eyoum. Państwa i moim gościem jest ojciec Stanisław Tasiemski, wiceprezes Katolickiej Agencji Informacyjnej i dominikanin, który zna się na tych wszystkich rzeczach, które dotyczą Kościoła i o których co tydzień opowiada nam. Szczęść Boże.
Witam, szczęść Boże.
W starożytnym Izraelu była świątynia, która była takim znakiem obecności Bożej, a cały lud Boży Nowego Przymierza jest świątynią Boga, który ma też swoich biskupów i każdy z biskupów ma katedrę. Katedrę, z której naucza, i najważniejszą katedrą jest katedra świętego Piotra. To jest katedra następcy świętego Piotra oczywiście, która jest w Rzymie na Lateranie i to jest kościół, który jest matką wszystkich kościołów. I dzisiaj obchodzimy właśnie święto, o którym trzeba pamiętać.
Tak, katedry Świętego Piotra, ale zauważmy, że ta katedra Świętego Piotra historyczna znajduje się w Bazylice Watykańskiej. Jej fragmenty, czyli kiedy budowano w XVII wieku tą świątynię, to w XVI wieku tę świątynię, no to właśnie fragmenty drewniane tej katedry, czyli miejsca, z którego Piotr nauczał, wmontowano w absydę. Tam się znajduje ołtarz katedry, ale to święto jest może o tyle istotne, że nam przypomina, że Piotr był biskupem Rzymu, że Piotr, czyli biskup Rzymu, jest tym pierwszym, który przewodniczy w jedności i że to właśnie on jest tym, który troszczy się o jedność Kościoła. A więc to jest zupełnie wyjątkowy biskup i dzisiaj postrzegamy papieża Franciszka, tak często mówimy, jako właśnie o następcy świętego Piotra. To jest kontynuacja tych rąk, które z pokolenia na pokolenie przekazywały to, co Pan Jezus przekazał Piotrowi. Paś owce moje.
I dlatego dzisiaj szczególnie też modlimy się za papieża Franciszka i takim niepokojem jest dla nas jego stan zdrowia, bo już od dłuższego czasu chorował, najpierw na zapalenie oskrzeli, z tego powodu znalazł się w szpitalu. Ojciec dodatkowo później udzielił wywiadu na ten temat i później I później to zapalenie oskrzeli przerodziło się w zapalenie płuc. To jest w przypadku osób w takim już starszym wieku trochę niebezpieczne, prawda?
No tak, ja przyznam, że oczywiście wiemy, Ojciec Święty nie ukrywa, że ma 88 lat. Nie ukrywa nigdy też swoich słabości. Na marginesie zauważmy, że przecież kiedy ma trudności, jeździ na normalnym wózku inwalidzkim, nie używa specjalnych butów czerwonych, tylko ortopedyczne, takie jakie akurat są, czarne. To są takie rzeczy zewnętrzne. Natomiast o ile, zwłaszcza komunikat wtorkowy, który mówił o obustronnym zapaleniu płuc, spowodował spory niepokój na całym świecie, no to kolejne dni troszkę nas uspokajają. To znaczy, że jest lekka poprawa, no ale bardzo bliski współpracownik Ojca Świętego, jego współbrat zakonny ojciec Spadaro, były szef Civiltà Cattolica, jezuickiego pisma, a teraz podsekretarz w dykasterii do spraw kultury i edukacji, uspokaja, mówi, no trzeba 2-3 tygodni. A więc po to, żeby Ojciec Święty powrócił do formy, no trzeba trochę czasu. Zauważmy, że jednocześnie wśród różnych życzeń napłynęły też życzenia osobiście przekazane przez patriarchę Bartłomieja, duchowego zwierzchnika prawosławia z Konstantynopola, czyli dzisiejszego Stambułu. I tam właśnie przebywa szef, cała ekipa watykańska, która za zadanie ma przede wszystkim przygotowanie papieskiej pielgrzymki w maju, mówi się o 24 maja, do Nicei razem z patriarchą Bartłomiejem. A więc pomimo tego, że ten stan zdrowia Ojca Świętego powoduje niepokój, cały Kościół się modli, zresztą widzieliśmy, czy widzimy te różne znaki, apele także przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski, biskupów poszczególnych, ich wpisy na komunikatorze X wyraźnie zachęcają wszystkich wiernych do modlitwy za Ojca Świętego, biskupi Argentyny, no po kolei cały świat, biskupi włoscy oczywiście, modlą się w jego intencji. Także ta sytuacja jest no, taka, że wymaga mobilizacji modlitewnej.
A jednocześnie wiemy, że każde ludzkie życie jest w rękach Pana Boga i to On kieruje losami świata, to przede wszystkim On powierza stery Kościoła tej czy innej osobie. Wierzymy, że Piotr tej modlitwy w tym momencie potrzebuje.
Papież już wcześniej właśnie chorował na zapalenie oskrzeli, ale mimo wszystko nie przerywał audiencji, tylko one wtedy przeniosły się do domu świętej Marty. Teraz naturalnie to jest trochę inaczej, ponieważ przebywa w szpitalu, to jest całkiem zrozumiałe, ale właśnie ojciec wspomina, że plany co do pielgrzymek raczej nie są zmieniane. Tutaj trzeba jeszcze dodać, że papież ma wycięty jeden płat płuca, co też osłabia jego wydolność oddechową, co jest rzeczywiście pewnym problemem. Ale mimo wszystko papież nie zamierza zmieniać swych planów, co w przypadku papieża, jego poprzednika, papieża Benedykta, było rzeczą trudną do zrealizowania i jako powód swojej rezygnacji podał to, że nie może się spotkać z młodzieżą, że nie wyobraża sobie, że byłby w stanie tak długo lecieć, by spotkać się z młodzieżą, a z kolei nie chciał odwoływać tych spotkań z młodzieżą, które są w różnych miejscach. Czy papież Franciszek, który zaznacza, że chce dalej realizować wszystko to, co jest zaplanowane, jest też nadal tym, który wskazuje, że jest jak najbardziej w stanie dalej wypełniać swój urząd i nie myśli o kroku, który był podjęty przez jego poprzednika, a mianowicie nie myśli o abdykacji.
Oczywiście w tym momencie pojawiły się różne spekulacje, nawet dwóch kardynałów, Gianfranco Ravasi i Jean-Marc Aveline, mówili o tym publicznie w minionych dniach. Kardynał Ravasi powiada, że papież Franciszek jest człowiekiem bardzo odpowiedzialnym, świadomym i jeżeli będzie taka konieczność, to pewnie podejmie decyzję, ale tutaj oczywiście żadna decyzja podjęta nie była i to są tylko i wyłącznie spekulacje. Tutaj trzeba też powiedzieć, że Ojciec Święty pomimo tego, że przebywa w klinice Gemelli, nie przestaje pracować, to przecież jego współpracownicy przynoszą dokumenty do aprobaty, też konsultują różne rzeczy. Ojciec Święty nie przestaje telefonować na przykład do parafii w Gazie, żeby wyrazić swoją troskę o wiernych, którzy tam przebywają, tej maleńkiej parafii, nie swoją troskę o los mieszkańców tego miasta, przecież zniszczonego przez wojnę. To wszystko pokazuje, że Ojciec Święty, zresztą wszystkie komunikaty lekarskie mówią, podkreślają, nie ma gorączki. A więc spekulacje oczywiście, kiedy to tak się dzieje, że kiedy papież trafia do szpitala, a już zwłaszcza kiedy jest jakieś zagrożenie, no to media na całym świecie wysyłają swoich wysłanników, którzy z kolei spekulują, rozmawiają. No ale tak toczy się świat medialny, tak się dzieje. Naszym zadaniem jest nie tyle spekulacja, ile właśnie modlitwa. Temat oczywiście jest ważny, powraca, ale wierzymy, że Duch Święty wie, którędy, jak prowadzić Kościół.
Papież trafił do szpitala 14. No i jak ojciec stwierdził, papież nadal pracuje. Pracują też urzędy Stolicy Apostolskiej i to było, gdy papież już był w szpitalu, gdy nastąpiła nominacja Raffaelli Petrini, siostry Raffaelli, która już wcześniej była zapowiadana, o której też już wspominaliśmy, że była zapowiedź. Ona będzie teraz kierowała państwem watykańskim. Czy
Tak, tutaj trzeba powiedzieć, co to jest w ogóle państwo watykańskie, gubernatorat państwa watykańskiego, bo to nie oznacza, że Ojciec Święty nie jest głową państwa, zwierzchnikiem. Tutaj przypominamy, że ustrój państwa watykańskiego to jest monarchia absolutna. Czy tak się czasami żartuje, gdzie papież jest najwyższą władzą wykonawczą, ustawodawczą i sądowniczą. Natomiast oczywiście powierza swoim współpracownikom takie bieżące kontrolowanie spraw. Państwo watykańskie zajmuje się i kwestiami bezpieczeństwa, ale na przykład też kwestiami infrastruktury, zakupów. Muzea Watykańskie to jest To jest właśnie dziedzina państwa watykańskiego. Wiele razy, kiedy słyszymy o bilansie Stolicy Apostolskiej, mowa jest o tym, że bilans państwa watykańskiego jest na plusie, a Stolicy Apostolskiej na minusie. No to jest naturalne, bo instytucje państwa watykańskiego, na przykład Poczta Watykańska, przynoszą zyski, natomiast i tutaj wiemy, że po prostu muzea watykańskie poniekąd wspierają też działalność Stolicy Apostolskiej. Więc to są po prostu kwestie no bardzo jakoś konkretnie. Państwo watykańskie ma na przykład system zdrowotny dla pracowników Watykanu. To wszystko to są kompetencje państwa watykańskiego. Więc moglibyśmy powiedzieć takie trochę bardziej przyziemne. Natomiast kwestie remontów, natomiast no jest to o tyle niezwykłe, że przewodniczącemu gubernatoratu państwa watykańskiego zawsze też towarzyszy czy wspiera Rada Kardynałów. Więc będzie to taka sytuacja trochę niezwykła, kiedy siostra zakonna, zresztą dobrze przygotowana, bo specjalizująca się w kwestiach politycznych, gospodarczych, będzie miała jak gdyby jako doradców grono kardynałów.
Siostra Raffaella Petrini jest siostrą ze Zgromadzenia Konsolata, która to siostra jest już drugą siostrą i ona właściwie nie zajmuje najwyższego stanowiska ze wszystkich sióstr, czyli też i kobiet, bo siostry są kobietami, ponieważ najwyższe stanowisko to jest stanowisko siostry Brambilli, która jest prefektem. Chyba to tak można by.
To są dwa stanowiska bardzo porównywalne. Tak, oczywiście siostra Brambilli pełni funkcję prefekta dykasterii do spraw Instytutów Życia Konsekrowanego i Stowarzyszeń Życia Apostolskiego. Możemy powiedzieć, to są kwestie zakonne. Proprefektem jest były generał Salezjanów. Salezjanie akurat gromadzą się teraz na kapitule i wybierają jego następcę. I tutaj jest taka dwoistość, dlatego że Zresztą siostra Brambilli należy do Zgromadzenia Sióstr Maryi Wspomożycielki Wiernych, czyli to się mówi popularnie salezjanek. W tym sensie możemy powiedzieć, że rodzina salezjańska rządzi życiem zakonnym w Kościele. Ale to oczywiście z pewnym takim poczuciem humoru. Natomiast to, co jest istotne, no to jest świadomość tutaj pewnych kwestii prawnych, jeżeli chodzi o kierowanie dykasterią, jeżeli chodzi o kwestie także i dotyczące zakonników, którzy są kapłanami. I stąd ta obecność proprefekta, ale też pewnie ścisła współpraca prefekta i proprefekta. Natomiast przewodniczący gubernatoratu to jest, no nie wiem, nawet pewnie, nawet w pewnym sensie osoba istotniejsza, ważniejsza niż prefekt jednej z dykasterii. Tutaj jest wiele rzeczy bardzo delikatnych i no, to pokazuje odwagę Ojca Świętego, który pozwala na tak niestandardowe rozwiązania, rewolucyjne, może moglibyśmy powiedzieć, rozwiązania w Kościele.
Nominacja siostry Raffaelli Petrini nastąpiła niedługo po nominacji siostry Brambilli, także to jedna nominacja po drugiej. Ja mówiąc, że prefekt dykasterii jest funkcją może ważniejszą, kierowałem się starą zasadą, gdy uznawano, że najważniejsza jest kongregacja. Kongregacje już nie istnieją i kongregacja nauki wiary była wymieniana na pierwszym miejscu. Papież Franciszek, reformując kurię rzymską, na pierwszym miejscu wymienia dykasterię ewangelizacji i nowej ewangelizacji. Więc to trochę też inna perspektywa. I tak myślałem, że te rzeczy przyziemskie związane z państwem watykańskim są mniej.
No, czasami takie kwestie techniczne jednak istotnie wpływają na to, co się dzieje. Na przykład kwestie bezpieczeństwa. W gubernatoracie jest specjalna komórka do spraw bezpieczeństwa. Ona ściśle współpracuje z żandarmerią watykańską. Często właśnie osoby kierujące żandarmerią. Żandarmeria, przypomnijmy, jest odpowiednikiem policji, czyli nad bezpieczeństwem na terenie Watykanu czuwa i żandarmeria, i Gwardia Szwajcarska. Gwardia Szwajcarska bardziej nad bezpieczeństwem papieża. Tutaj wiemy, że po prostu Gwardia Szwajcarska pełni funkcję wojska, chociaż bardzo szczególnego, natomiast żandarmeria, jak wspomniałem, policji. I stąd też, jeżeli są tak zwane pokoje bezpieczeństwa, czyli miejsca, gdzie trzeba przetrzymać aresztowanych, no to one podlegają żandarmerii. W pewnym sensie więc także i przewodniczącemu gubernatoratu Państwa Watykańskiego.
W przypadku dykasterii do spraw instytutów zakonnych, życia konsekrowanego, to właśnie prefektem jest siostra, a jej podlega kardynał. Natomiast jest taka struktura, która się nazywa Radą Kardynałów, której zadaniem było przygotowanie reformy kurii rzymskiej. Ta reforma już nastała i ta struktura ma też za zadanie czuwać nad państwem watykańskim. To jest taka struktura, która...
Nie, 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 nie. To są dwie rzeczy odrębne. Rada Kardynałów dotyczy Kościoła Powszechnego, natomiast Komisja Kardynalska do spraw Państwa Watykańskiego to jest zupełnie odrębna struktura.
Tak, przepraszam za pomyłkę. I to jest też powód, dla którego chciałbym zapytać ojca o rozróżnienie między Stolicą Apostolską, czyli dlaczego czym innym jest ta Stolica Apostolska, a czym innym jest państwo watykańskie, chociaż to jest i tak wydzielone terytorium, które znajduje się w Rzymie na terenie państwa włoskiego, ale na tym terytorium ludzie zarabiają mniej, ale płacą też mniej za zakupy, bo nie ma tam podatków na przykład. Czy ojciec mógłby wyjaśnić, jak to funkcjonuje?
Tak więc to są właśnie kwestie ekonomiczne, kwestie techniczne, kwestie zewnętrzne, na przykład wywóz śmieci. To wszystko to są kompetencje Państwa Watykańskiego, dostarczanie wody, służba zdrowia. Natomiast Stolica Apostolska to są właśnie poszczególne dykasterie, począwszy od sekretariatu stanu, który ma bardzo różne działy, czyli jest ten dział, który zajmuje się, powiedzmy, pełni rolę kancelarii, zajmuje się sprawami relacji z państwami, drugi sprawami ogólnymi, także tych relacji dotyczących kościołów lokalnych, trzeci personelu Stolicy Apostolskiej, czyli nuncjuszy. Z tym, że oczywiście tutaj trzeba pamiętać, że czasami pewne elementy się pokrywają jedno z drugim. Poza tym to są poszczególne dykasterie, które jak gdyby mają pod swoją pieczą Kościół na całym świecie. Ewangelizacja narodów, która ma dwa jak gdyby akcenty, jeden dotyczący tej ewangelizacji ad gentes, szeroko pojmowanej, drugi nowej ewangelizacji. Oczywiście nauka wiary to są kwestie dotyczące poprawności wiary, czyli bardzo konkretne działy, które obejmują cały Kościół powszechny. Stąd te różnice i tutaj możemy powiedzieć, że o ile w gubernatoracie zasadniczo czy w większości pracują Włosi, to w instytucjach Stolicy Apostolskiej jest też spory udział osób z różnych krajów.
Bardzo dziękuję ojcu za to wytłumaczenie. Ja chciałem się jeszcze zapytać o taki istotny wykład właśnie prefekta Dykasterii Nauki Wiary, który odbył się miesiąc temu, ale niestety już nie mamy czasu, tylko warto wspomnieć, że był i że to wydarzenie było w tym tygodniu relacjonowane. Wydarzenie, gdy kardynał Fernandez potępił kwestie związane z gender. Jeżeli można byłoby to tak określić takim słowem. Wszystkiego.
Pewnie tak. Wszystkiego dobrego. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Z Bogiem.